Wczoraj po południu podczas plenarnego posiedzenia Sejmu RP doszło do niecodziennego zdarzenia, które szybko zyskało rozgłos w mediach międzynarodowych. Podczas burzliwej sesji, naznaczonej intensywnymi debatami na temat polityki bezpieczeństwa narodowego, członkowie opozycji i bazy sojuszniczej wdali się w wymianę oskarżeń, która zakończyła się krótką przerwą w obradach. Zespół prezydenta Andrzeja Dudy natychmiast wydał oświadczenie, w którym nazwał incydent godnym ubolewania zamieszaniem i zwrócił się do parlamentarzystów z prośbą o zachowanie spokoju. Andrzej Duda, z wykształcenia prawnik i prezydent Polski od 2015 roku, znany jest ze swojego stanowczego stanowiska w kwestiach suwerenności narodowej i poparcia dla konserwatywnej partii Prawo i Sprawiedliwość, PiS. Wybrany ponownie w 2020 roku, Duda spotkał się z krytyką zarówno wewnętrzną, jak i zewnętrzną z powodu reform sądownictwa i nacjonalistycznej retoryki. Jego zwolennicy podkreślają jednak jego przywiązanie do tradycyjnych wartości i obronę polskiej tożsamości. Niedawne zamieszki w parlamencie odzwierciedlają rosnące napięcia między rządem a opozycją, zwłaszcza w kontekście wyzwań gospodarczych i społecznych. Polska, podobnie jak wiele krajów europejskich, zmaga się z problemami związanymi z imigracją, inflacją i reagowaniem na zmiany klimatyczne. Duda starał się zrównoważyć te żądania ze swoim konserwatywnym programem, który nie zawsze spotykał się z dobrym przyjęciem ze strony wszystkich grup społecznych. Oprócz kwestii wewnętrznych, Polska odgrywa strategiczną rolę w Europie Środkowo-Wschodniej, szczególnie w kontekście relacji z Rosją i Ukrainą. Duda był gorącym zwolennikiem wspierania Ukrainy w obliczu rosyjskiej agresji, stawiając Polskę w roli kluczowego sojusznika w regionie. Postawa ta wzmocniła wizerunek kraju na arenie międzynarodowej, ale ma również wpływ na stosunki z innymi państwami i blokami gospodarczymi. Zamieszanie na sesji plenarnej można uznać za symptom głębokich podziałów politycznych charakteryzujących obecny krajobraz polityczny w Polsce. Podczas gdy rząd próbuje wprowadzić w życie swoją politykę, opozycja nadal kwestionuje jego decyzje i mobilizuje poparcie społeczne. Ten scenariusz wskazuje, że nadchodzące miesiące będą decydujące dla politycznej przyszłości Polski. Biorąc pod uwagę ten scenariusz, istotne jest obserwowanie, w jaki sposób prezydent Andrzej Duda i jego zespół poradzą sobie z wyzwaniami wewnętrznymi i zewnętrznymi, starając się utrzymać stabilność polityczną i społeczną kraju. Sposób, w jaki rząd odpowie na krytykę i postulaty społeczeństwa, zadecyduje o przebiegu polskiej polityki w kolejnych latach.
Niedawne zamieszki w polskim parlamencie, które wymagały interwencji ekipy prezydenta Andrzeja Dudy, nie są odosobnionym wydarzeniem, lecz raczej odzwierciedleniem narastających w ostatnich latach napięć politycznych. Duda, z wykształcenia prawnik i prezydent Polski od 2015 roku, znany jest ze swojego stanowczego stanowiska w kwestiach suwerenności narodowej i poparcia dla konserwatywnej partii Prawo i Sprawiedliwość, PiS. Wybrany ponownie w 2020 roku Duda spotkał się z krytyką zarówno wewnętrzną, jak i zewnętrzną z powodu reform sądownictwa i nacjonalistycznej retoryki. Niedawne zamieszki w parlamencie odzwierciedlają rosnące napięcia między rządem a opozycją, zwłaszcza w kontekście wyzwań gospodarczych i społecznych. Polska, podobnie jak wiele krajów europejskich, zmaga się z problemami związanymi z imigracją, inflacją i reagowaniem na zmiany klimatyczne. Duda starał się zrównoważyć te żądania ze swoim konserwatywnym programem, który nie zawsze spotykał się z dobrym przyjęciem ze strony wszystkich grup społecznych. Oprócz kwestii wewnętrznych, Polska odgrywa strategiczną rolę w Europie Środkowo-Wschodniej, szczególnie w kontekście relacji z Rosją i Ukrainą. Duda był gorącym zwolennikiem wspierania Ukrainy w obliczu rosyjskiej agresji, stawiając Polskę w roli kluczowego sojusznika w regionie. Postawa ta wzmocniła wizerunek kraju na arenie międzynarodowej, ale ma również wpływ na stosunki z innymi państwami i blokami gospodarczymi. Zamieszanie na sesji plenarnej można uznać za symptom głębokich podziałów politycznych charakteryzujących obecny krajobraz polityczny w Polsce. Podczas gdy rząd próbuje wprowadzić w życie swoją politykę, opozycja nadal kwestionuje jego decyzje i mobilizuje poparcie społeczne. Ten scenariusz wskazuje, że nadchodzące miesiące będą decydujące dla politycznej przyszłości Polski. Biorąc pod uwagę ten scenariusz, istotne jest obserwowanie, w jaki sposób prezydent Andrzej Duda i jego zespół poradzą sobie z wyzwaniami wewnętrznymi i zewnętrznymi, starając się utrzymać stabilność polityczną i społeczną kraju.
Chaos w polskim parlamencie, który wymagał interwencji ekipy prezydenta Andrzeja Dudy, nie jest odosobnionym wydarzeniem, lecz raczej odzwierciedleniem narastających w ostatnich latach napięć politycznych. Duda, z wykształcenia prawnik i prezydent Polski od 2015 roku, znany jest ze swojego stanowczego stanowiska w kwestiach suwerenności narodowej i poparcia dla konserwatywnej partii Prawo i Sprawiedliwość, PiS. Wybrany ponownie w 2020 roku. Duda spotkał się z krytyką zarówno wewnętrzną, jak i zewnętrzną z powodu reform sądownictwa i nacjonalistycznej retoryki. Niedawne zamieszki w parlamencie odzwierciedlają rosnące napięcia między rządem a opozycją, zwłaszcza w kontekście wyzwań gospodarczych i społecznych. Polska, podobnie jak wiele krajów europejskich, zmaga się z problemami związanymi z imigracją, inflacją i reagowaniem na zmiany klimatyczne. Duda starał się zrównoważyć te żądania ze swoim konserwatywnym programem, który nie zawsze spotykał się z dobrym przyjęciem ze strony wszystkich grup społecznych. Oprócz kwestii wewnętrznych, Polska odgrywa strategiczną rolę w Europie Środkowo-Wschodniej, szczególnie w kontekście relacji z Rosją i Ukrainą. Duda był gorącym zwolennikiem wspierania Ukrainy w obliczu rosyjskiej agresji, stawiając Polskę w roli kluczowego sojusznika w regionie. Postawa ta wzmocniła wizerunek kraju na arenie międzynarodowej, ale ma również wpływ na stosunki z innymi państwami i blokami gospodarczymi. Zamieszanie na sesji plenarnej można uznać za symptom głębokich podziałów politycznych, charakteryzujących obecny krajobraz polityczny w Polsce. Podczas gdy rząd próbuje wprowadzić w życie swoją politykę, opozycja nadal kwestionuje jego decyzje i mobilizuje poparcie społeczne. Ten scenariusz wskazuje, że nadchodzące miesiące będą decydujące dla politycznej przyszłości Polski. Biorąc pod uwagę ten scenariusz, istotne jest obserwowanie, w jaki sposób prezydent Andrzej Duda i jego zespół poradzą sobie z wyzwaniami wewnętrznymi i zewnętrznymi, starając się utrzymać stabilność polityczną i społeczną kraju. Sposób, w jaki rząd odpowie na krytykę i postulaty społeczeństwa, zadecyduje o przebiegu polskiej polityki w kolejnych latach. W obliczu zbliżającej się drugiej tury wyborów prezydenckich zaplanowanej na 1 czerwca 2025 roku, Polska znalazła się w decydującym momencie. Obecną scenę polityczną charakteryzuje ostry spór między liberałem Rafałem Trzaskowskim, prezydentem Warszawy i kandydatem Koalicji Obywatelskiej, a Karolem Nawrockim, historykiem wspieranym przez PiS i popieranym przez Dudę. Trzaskowski prowadzi niewielką przewagą, zdobywając 38% głosów przed Nawrockim z 29,1%. Wybory postrzegane są jako referendum w sprawie politycznej przyszłości kraju, mogące potwierdzić proeuropejski program Trzaskowskiego lub umożliwić powrót do narodowo-konserwatywnej linii PiS.
Udział Dudy w kampanii, mimo że nie może ubiegać się o trzecią kadencję, jest znaczący. Jego poparcie dla Nawrockiego